Po objęciu już władzy tej radzieckiej, mówię o tym 1944 roku, zaczęły się nagonki łapania Polaków do wojska rosyjskiego. Polacy zaczęli się ukrywać. To Rosjanie rozmaite robili rzeczy, załóżmy otaczali wojskiem okolice, wyłapywali mężczyzn, mężczyźni robili rozmaite schrony, rozmaite rzeczy, żeby się od tego uciekać. Nieraz przynosiło to skutki, udawało się, ale nieraz wpadali w ręce tych żołdaków czerwonoarmistów i do wojska ich brali. Ale część wpadła na pomysł, udała się do księży i prosili, żeby oni ich postarzali o ileś tam lat, żeby już nie podlegali poborowi rosyjskiemu. Bracia mego ojca wszyscy to zrobili i oni uniknęli poborów. Ojciec, nie wiem dlaczego, czy zlekceważył, czy z jakichś innych powodów nie zrobił, złapali go i wzięli do koszar. I już miał jechać na front, mama dopilnowała, która przy tych koszarach warowała, jeszcze tam inne rzeczy chodziła do dowódcy, ale ją spławili. Mama dopilnowała go, jak tę kolumnę tych Polaków już ubranych w mundury rosyjskie prowadzili na stację w Grodnie, żeby do wagony i wysłać na front. I mama chodnikiem szła obok ojca i mówi: Stasiu, uciekaj, Stasiu, uciekaj. Ojciec mówi: zobacz, tam idzie żołnierz rosyjski z karabinem i z tym mówi, zaraz mnie zastrzeli, z tyłu idzie żołnierz, nie mam jak. On mówi, i tak zginiesz, i tak, jedynie ryzykuj weź. Przechodzili koło jakiejś posesji, gdzie był sad, otoczony wysokim płotem takim szczelnym, drewnianym. Ojciec skoczył, wykorzystał jakiś moment, skoczył i uciekł. Spotkali się z mamą w umówionym miejscu i ukrywał się aż do wiosny 1945 roku. Dopiero w miesiącu czerwcu 1945 roku zaryzykowali, udali się na przejście graniczne już na nową granicę, bo już dawnej granicy z drugiej RP nie było, na nową granicę do Kuźnicy i tam po wielkich perypetiach dostali się do konwoju wagonów i wyruszyli do tej Polski. Gdzie jechali, nie wiedzą. Tylko szczęśliwi byli, że przekroczyli granicę polsko-rosyjską, znaleźli się w Polsce. A mieli odyseję ciekawą. Zawioziono ich z Białegostoku do Warszawy. Z Warszawy nie wiadomo z jakich powodów skierowano na Śląsk. Ze Śląska do Poznania. Z Poznania znowu wrócili do Białegostoku. Z Białegostoku już skierowali ich na Olsztyn i od Olsztyna zaczęła się osadnictwo Polaków na ziemiach, jak to komuniści kpili, mówili ziem odzyskanych, czyli na dawnych Prusach Wschodnich. Jak to się odbywało? Ano z Olsztyna wyjeżdżał pociąg, dojeżdżał do Wołowna. Zatrzymywali, proszę ostatni wagon, kto tam w tym wagonie jechał, proszę wysiadać. Wysiedli, opróżnili się tam grupa, jakaś rodzina, czy dwie rodziny, w zależności ile tych rodzin w wagonie było. Pociąg ruszył dalej, dojechali do Wołowna. Stop, w Wołownie znowu kogoś tam wysadzili, rodzinę czy dwie. Później następnie w Żabim Rogu dojechali do Morąga. Proszę wysiadać. I myśmy, los nas bez naszej zgody, bez zapytania rzucił do tego Morąga.